Hello kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku kulinarnym. I dzisiaj, słuchajcie, zrobimy sobie coś, co ja po prostu uwielbiam, ubóstwiam, a nie robię tego za często, bo mój mąż za tego typu daniami nie przepada, ale dzisiaj go nie będzie na obiedzie, więc mogę robić to, co lubię ja, a będzie to kurczak na słodko. I słuchajcie, ja zrobię mojego kurczaka w sosie pomarańczowym, bo akurat mam pomarańcze, takie już mocno dojrzałe i coś muszę z nich zrobić. I one świetnie się do tego nadadzą, ale zamiast pomarańczy możecie na przykład użyć ananasa z puszki i wtedy możecie wykorzystać zarówno tego ananasa, dodać go do naszego dania, pokrojonego oczywiście, i sam ten syrop właśnie z puszki. Możecie go połączyć na przykład z sokiem z pomarańczy albo może trochę soku z cytryny. W podobny sposób możecie zrobić sos taki, jak ja Wam tutaj dzisiaj pokażę. Możecie na przykład do tego dania dodać też mango świeże, które no rewelacyjnie tutaj pasuje. Sama bym sobie dodała, no ale nie mam w domu, nie będę teraz lecieć. Więc ja do tego sosu, oprócz oczywiście kurczaka, którego zaraz będę przyprawiać i Wam pokażę, będę używała również pokrojonej marchewki i pokrojonego pomidorka, bo myślę, że to się będzie wszystko fajnie komponować. Pomarańczy nie użyję tego miąższu, no bo jak już je wycisnę, no to wiecie, nie będzie się to nadawało do użycia. Także to tytułem wstępu. Zabieram się do pracy, nie ma co tutaj czekać, bo już robię się głodna. Ok, kochani, więc to nasze składniki, więc zacznę od tego, jak przyprawiam kurczaka. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie, wiecie, <laughs> mój pomysł na przyprawienie tego kurczaka. Wy możecie to zrobić zupełnie, totalnie inaczej, użyć takich przypraw, jak lubicie, ale jak chcecie, możecie skorzystać z mojego pomysłu. I od razu, słuchajcie, taka podpowiedź, jeżeli nie jecie mięsa, no to zamiast kurczaka na przykład możecie użyć tofu. I przyrządzacie je dokładnie w ten sam sposób, czyli pokroić trzeba w taką większą kostkę i śmiało możecie użyć takich samych przypraw, których ja właśnie tutaj teraz będę używała.
No dobra, kochani, kurczaczka mamy przyprawionego. I teraz oczywiście na patelni rozgrzewamy olej. Ja wybieram olej kokosowy i będziemy tam podsmażać kurczaka oczywiście, a następnie dodamy marchewkę i na końcu po jakiejś tam chwili pomidorka. No dobra, słuchajcie, zmniejszyłam moc tej płyty, żeby to nam się, wiecie, nie przypaliło i żeby to się nam tak delikatnie podsmażało, dusiło. A my, słuchajcie, bierzemy się za nasze pomarańcze, z których musimy wykonać sos. I po prostu poprzekrawam je, powyciskam i dodam do nich trochę sosu sojowego oraz miodu, dlatego że te pomarańcze jednak mogą być dosyć kwaskowate, więc z odrobiną miodu ten sosik będzie taki, wiecie, bardziej słodki. No dobra, kochani, sosik już jest prawie gotowy, ale słuchajcie, dodam do niego jeszcze jednego składnika, bardzo istotnego, ponieważ ja chcę, żeby, wiecie, ten sosik był taki gęsty, żeby on nie był taki, wiadomo, lejący się, tylko żeby właśnie miał taką fajną, bardziej gęstą konsystencję, żeby to właśnie tak fajnie z tym ryżem się komponowało. Ja bardzo lubię właśnie, żeby ten kurczak na słodko właśnie miał taką konsystencję. I w tym celu dodam co? Mąkę ziemniaczaną. I słuchajcie, dodam już od razu do tego sosiku, dokładnie to rozmieszam. Myślę, że jedną taką czubatą łyżeczkę tej mąki, w razie czego będę ją miała w pogotowiu, gdyby trzeba było dodać. O taką, zobaczcie, naprawdę sporą.
Okej. I dokładnie rozmieszam, rozpuszczę tą mąkę w moim sosie. I za chwilę będziemy to wszystko dodawać do naszej patelni. No i już, kochani, nasz sosik gotowy, także jak widzicie, mega prosto się go robi. O taką właśnie konsystencję mi chodziło, taką jakby, wiecie, trochę kiślowatą, ale też oczywiście nie chciałam, żeby była za gęsta. Taka jak wyszła jest naprawdę super. Zrobię mały test smaku. Super. Bardzo dobry. Właśnie troszeczkę słodszy. Taki jak chciałam. No i co, słuchajcie, ten sosik będę podawała oczywiście z ryżem. I słuchajcie, ja do tego jeszcze ugotuję brokuły na parze i posypię sobie to wszystko szczypiorkiem, ale to też oczywiście Wam pokażę na sam koniec, jak całe gotowe moje danie wygląda. Ale duża porcja mi wyszła, ale fajnie, bo jestem bardzo głodna i wyszło naprawdę pychotka. Także, kochani, jak zawsze na koniec, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.